Dzisiaj prawie nic nie nakręciłam. W sobotę Paweł ma trening z nomadami tutejszymi, więc pobiegł już ćwiczyć. Zaraz go będę śledzić, jak ćwiczy. Ekspaci nomadzi spotykają się tutaj co sobotę pod kolejką, która wyjeżdża na Monte Palace i ćwiczą crossfit. Nawet można sprawdzać, czy Paweł dobre powtórzenia robi. A my idziemy na jakiś soczek wyciskany może. Ciekawe, jak przetrwamy to wyjście, nie wzięłam żadnego smoczka. Ups. Jest tu lipa z plażami, ponieważ Madera jest mega kamienista, jest mnóstwo klifów i jest bardzo mało miejsc, gdzie można swobodnie wejść sobie do oceanu. A jeśli są już jakieś plaże, to są one mega kamieniste. No i powstały tutaj takie sztuczne plaże publiczne. Jestem właśnie e, obok jednej z nich. Wjeżdża się do niej windą. No jest to trochę smutny widok. Plaża bez żadnego drzewka, wybetonowana, taka betonoza. E, no ale tutaj nie ma innej możliwości akurat w tym rejonie. Weszłyśmy właśnie w tryb, że nie będę leżeć w wózku. Jestem po czterdziestu minutach płaczu. Tutejsi nomadzi zawsze po ćwiczeniach, które są tam, chodzą sobie na kawkę. I nagle zrobiła się trzynasta trzydzieści, a my jeszcze bez śniadania, ale po dwóch kawach. I dzisiaj zrobimy sobie chyba powolny dzień i idziemy na plażę. Dzisiaj praktycznie nic nie nakręciłam. Będą i takie dni. Rano towarzyszyłam Pawłowi w treningu w centrum. Ćwiczy z taką grupą nomadów na Maderze. To przeciągnęło się do czternastej i potem już zalegliśmy na kanapie. A wieczorem przyjechały znajome, które zostaną u nas na tydzień. Koniec dnia.